I don't do this for the riches, I'm infected, my condition is I'm always in my head. These words are my religion, I'm obsessed, it's by decision. I'ma do this till I'm dead. Set me on fire, set me on, set me on fire. Ooh, ooh. I'm still alive, I'm still alive. But you didn't think that I'd come back to life. But you didn't think that I'd come back to life. But you didn't think that I'd come back to life. But you didn't think that I'd come back to life. Do this with conviction, I write truth and never fiction. My disease is what you said. I can't stop with my ambition, like a missile on a mission. I'm a voice that you will dread. Set me on fire, set me on, set me on fire. Ooh, ooh. I'm still alive, I'm still alive.
Siema Elo 320. Witam serdecznie, Mateusz Z z tej strony. Akumulator wczoraj okazał się być słaby, bo próbowałem odpalić Zetora wczoraj wieczorem i bezskutecznie. Także był podłączony akumulator przez całą noc. Aha, jeszcze dodatkowo elektrolitu brakowało bardzo dużo, bo litr elektrolitu trzeba było dolać. Także no bardzo dużo elektrolitu brakowało. Gdzie to położyć? Tutaj to położę na razie. Także bardzo dużo elektrolitu nam tutaj brakowało w tym akumulatorze. Taka przestroga dla Was, żeby sprawdzać od czasu do czasu stan tego elektrolitu. Czy aby na pewno tutaj wszystko się zgadza. No powiem Wam, że generalnie latem nie ma problemu, żeby z odpalaniem Zetora, tylko teraz jakoś tak długo już nie było nic robione, jeżdżone i coś mu się tam, jakieś takie swoje humory zaczął mieć, ale oczywiście to jest wina wszystko. Znaczy tak wydaje mi się, że to jest właśnie ten elektrolit, którego brakowało. Ale elektrolit został uzupełniony. No i powinien zapalić dzisiaj elegancko Zetor. Tutaj jeszcze śrubki przykręcimy sobie. Jedna śrubka, druga śrubka.
Cyk, cyk, cyk. Dobra, kluczyk. 17 bodajże? 17. Przedłużka krótka. Wyprawa do tartaku dzisiaj. Gotowe krokwie już czekają na mnie. Także trzeba wszystko odebrać, bo lada dzień, jeśli pogoda oczywiście pozwoli, to będziemy działać tutaj z tym dachem. Trochę tam z odzysku będziemy mieć tych elementów, takie jak krokwie czy oczepy. Oczepy ze stodoły, kilka słupków, kilka krokwi, ale część niestety nie nadawała się do ponownego użytku, trzeba było pociąć na drewno. Tak więc poratowaliśmy się tutaj drewnem z okolicznego tartaku. Dobra, tutaj cyk, cyk, cyk. I teraz zobaczymy, jak ten Zetorek zagada. Może jeszcze warto by było przepompować go trochę, bo ropa mu się cofa, jak długo nie jest odpalany. Także parę razy sobie podpompujemy. O właśnie. Słyszę, że załapał. I teraz już nie powinno być większego problemu. Dobra. Palimy? Od razu na strzała? To palimy. Ten dźwięk! Dobra, niech się trochę rozgrzeje. Podjadę sobie pod wóz. Niech sobie pochodzi trochę. Witam was już z pokładu Zetora. <clears throat> Ja już mam za sobą, no można powiedzieć, pół drogi. Niedaleko mamy ten tartak, bo tak właściwie jakieś pół godziny jazdy od mojego domu. Cóż, za sobą mam wóz. Na wozie wziąłem sobie kilka podkładów, tam może widać na kamerce te podkłady. O matko kochano, co za doły. Poza podkładami jeszcze mamy łańcuch i dwa pasy do ściągnięcia tego całego tematu, bo no trochę tego będzie, trochę tego będzie. Także nie chciałbym, żeby mi się to wszystko porozjeżdżało na boki, tym bardziej, że ta droga jest taka, jaka jest. A jest nie najlepsza. No, także lecimy, mam nadzieję, że uda mi się coś tam uchwycić z ładowania, czy też z zabezpieczania tego tematu później.
No i witajcie z powrotem, ja już wracam z powrotem do domu. Pokażę wam, jak załadowałem. Ale powiem wam, że popełniłem pewien błąd przy przygotowaniach do załadunku, bo tam nie załadowywałem ja, tak jak widzieliście. Tylko załadowywał... Znaczy nie widzieliście tego, kto ładował. No ja nie ładowałem, tylko pracownik w sensie ładował. I popełniłem tutaj pewien błąd. Już wiecie, jaki to jest błąd, czy nie? Czy nie wiecie? Chociaż mi się wydaje, że nie jest tak źle. Generalnie chodzi o to, że tutaj ten kawałek drewna, który jest tak naprawdę kwadratowy, powinienem dać z tyłu tutaj tą kantówkę, z tyłu powinienem dać, bo tutaj ona w ogóle na środku, ta kantówka nic nie daje. Zobaczcie, ona sobie leży, bo sobie leży. Nic ona nie daje. A tutaj z tyłu, przy większym szarpnięciu mogłoby się zdarzyć tak, że wiecie co, że mogłoby po prostu przetoczyć się, ten kawałek drewna mógłby się przetoczyć do tyłu i w rezultacie to wszystko by mogło mi spaść tutaj na dół, na te deski, a to w ogóle mogłoby wypaść na dół. Dlatego tutaj musiałem sobie zrobić taką prowizoryczną tą. Złapać musiałem tak prowizorycznie to wszystko tutaj z przodu, tak żeby przy jakimś większym szarpnięciu nie poleciało mi to wszystko do tyłu. Także tutaj ten pas powinien przetrzymać. Ale poza tym tutaj też z tyłu jest, widziałem, że jest tutaj taki o właśnie ten sęk. Także nie powinno mi się raczej przetoczyć. No i nic, będę powoli na trójeczce jechał. Mam nadzieję, że za pół godziny dojadę do domu. Jak dojadę, to się odezwę. Co, Kicia? Ładne mamy? Krokwie czy nieładne? Kiciuś? Ładne mamy, ale będzie kurnik, no. Będziesz miał gdzie siedzieć. Będziesz pewnie w gnieździe siedział razem z kurą. <laughs> Albo ten, ty jesteś leniuch, lubisz leżeć, to zamiast kwoki na jajkach, to kota posadzimy i będziesz leżał na jajkach. To może chociaż kurczaki będą z tego wszystkiego. Z tego leżenia.
Tak?
Chyba będzie na noc mróz, bo zimno, zimno się zrobi.
Będzie, będzie, bo jest... No. Dobra, do dołu.
I na rozrzutnik to nie bardzo by było.
Nie, no gdzie tam.
O to lepsze. Dobre, długie. Czekaj, o to zaraz weźmie.
One nie są ciężkie, tak tylko się wydaje, że one mogą być ciężkie, ale...
O, ale fajne.
Nie, widzę, że i drzewo zdrowe, nie jest jakieś tam sine czy coś.
No nie, bo to czasami to takie sine jest. To znaczy, że to wiatr gdzieś tam dłużej to leżało.
No nie, widzę, że że fajne krokiewki. No.
I składajmy o tak. O tak się składa.
No, żeby się nie pokrzywiły.
Równo? Równo. O, wszystko poszło. Młody chłopak, a już umie robić.
Ogarnia, no. A to jest syn. To jest syn właściciela?
To jest syn jego, tak. Jak ja brałem tam trot, to jeszcze był jego ojciec, to ja się z nim znam.
No widzisz.
Lepiej on mówi, to tam jedź je syn. To mówi, uzgodnijcie sobie ja. O, dobra. No ładne, sobie zrobi na miarę elegancko równo.
A jakie one mają wymiary?
Co?
10 na ile?
8 na 16.
8 na 16.
Albo nie da, albo 10 na 14. O. To fajne będą długie.
A to będziemy impregnować, czy nie? Przydałoby się.
Można by było. Można by było.
Ja mam ten pistolet pod
Zielone jest taki płyn ten.
impregnant, no ja wiem. Ja mam pistolet pod kompresor i pyk, pyk, pyk.
No to może przed przykryciem blachą można, to na dachu można i
No. To trzeba by było kupić, nie? My nie mamy takiego czegoś, nie?
No my nie mamy ci.
Bo to w bańce chyba piątce.
<clears throat> Trzeba z piątki będzie wziąć. Tak zrobić jak trzeba. Bo to ładne drzewo nowe.